Drodzy wierni, chciałbym teraz poruszyć temat związany z sakramentem pokuty, który jest bardzo popularny w ostatnich czasach, a mianowicie spowiedź generalna. Bardzo wiele osób naprawdę wyjątkowo pyta się o spowiedź generalną, chce przystąpić do spowiedzi generalnej i tu należy parę rzeczy sobie wyjaśnić, ponieważ nie zawsze ta praktyka będzie z pożytkiem dla duszy, a w niektórych wypadkach wręcz ze szkodą dla duszy. No i nie jeden raz się rzeczywiście spotykamy z czymś takim, że ludzie odnoszą więcej szkody z tego niż pożytku. Tylko i wyłącznie dlatego, że no, kierują się pewnego, wydaje mi się, że to jest pewien wpływ charyzmatyzmu. To jest bardzo podobna sytuacja jak kwestia egzorcyzmu. To są jakieś takie magiczne środki, które mają za nas załatwić pewne sprawy, albo też zły duch posługuje się różnego rodzaju niepokojami po to, ażeby człowieka no, wpędzić w pewien kozi róg i tutaj y, rzeczywiście doprowadzić do y, takiej szkodliwej y, sytuacji, że ktoś zacznie się wiercić wokół siebie. A więc od czego należy zacząć? Należy zacząć od tego, że oczywiście Kościół Święty zna praktykę, czy też taki, taką praktykę jak spowiedź generalna. To nie jest jakaś tam jakiś wymysł posoborowy, absolutnie. Jest to praktyka znana i w niektórych wypadkach, są takie dwa przypadki, kiedy ona jest wręcz wymagana. Człowiek nie ma no, innej opcji. Więc żeby
Wyjaśnić, pierwszy przypadek jest to dość prosty, a mianowicie wtedy, kiedy przystępujemy po raz pierwszy do spowiedzi. No to siłą rzeczy to jest spowiedź generalna, czy spowiedź całego życia. W większości wypadków to życie jest bardzo krótkie, bo tam, nie wiem, osiem, dziewięć lat życia, a w tym świadomego może trzy, cztery i także maksymalnie, więc tak naprawdę ta spowiedź generalna jest taką mini spowiedzią z bardzo krótkiego okresu życia, gdzie jeszcze też najczęściej te małe dzieci niewiele są w stanie nagrzeszyć. Drugi przypadek, kiedy spowiedź generalna jest bezwzględnie wymagana, to jest ten, kiedy ktoś w międzyczasie popełni spowiedź świętokradzką. Czyli no, no przede wszystkim główny problem to jest zatajenie jakiegoś grzechu. Różne bywają sytuacje i różne bywają grzechy. I są takie grzechy, których być może bardziej się wstydzimy niż innych.
Zwłaszcza jak się złożą jeszcze jakieś takie zewnętrzne okoliczności, dajmy na to, stoję w kolejce i słyszę, jak tam, nie wiem, kapłan komentuje czyjeś grzechy przede mną, właściwie wszystko to słyszę, co tam było. No i teraz mam coś, co jest szczególnie dla mnie wstydliwe. No i może się pojawić taka pokusa, że jednak tego nie wyznam. Jeżeli w momencie, kiedy wyznaję grzechy, pamiętam o tym, jakimś grzechu śmiertelnym, to trzeba jasno zaznaczyć, to jest grzech śmiertelny, ale z jakichś tam powodów wstydzę się tego, boję się, że nie wiem, teraz ksiądz będzie miał o mnie gorsze zdanie, no albo że inni usłyszą, czy nie wiem co jeszcze. Nie ma znaczenia, jaki by tam nie był powód. Jeżeli świadomie zatajam grzech śmiertelny, to spowiedź jest nieważna. Nie jest mi odpuszczony żaden z tych grzechów, które wyznałem, łącznie z tym, którego też nie wyznałem, tak? Więc tu jest czasami takie złe zrozumienie, że ludzie nie, czasami myślą, że no jak zataiłem jakiś grzech, no to wszystko inne mi było darowane, tylko ten jeden grzech nie był mi darowany. Nie, żaden grzech mi nie był darowany. Jeżeli zataiłem jeden grzech śmiertelny, to cała spowiedź jest nieważna. Wszystkie grzechy mam, jeszcze dodatkowo mam grzech świętokradztwa. No i tak się czasami zdarza, że, że ktoś tam popełni grzech no i powinien w takiej sytuacji przy najbliższej spowiedzi zrobić spowiedź od ostatniej ważnej spowiedzi, czyli nie od tej, na której zataił grzech, tylko od ostatniej ważnej spowiedzi. Ale zdarza się niestety, no często się, myślę, że stosunkowo często się zdarza, że są ludzie, którzy po prostu albo z braku wiedzy, albo ze wstydu nie przyznają się do tego, że gdzieś tam zataili grzech i lata mijają i oni po prostu no, chodzą do spowiedzi, chodzą do komunii, jakby prowadzą życie takie na pozór, wydawać by się mogło wszystko ułożone, ale no, to wszystko jest nic nie warte, w sensie to są wszystko świętokradztwa. I te komunie, i te spowiedzi, one są wszystkie świętokradzkie. Nawet jeżeli potem najszczerzej ktoś się spowiada, naj, najprawdę z największym żalem, ale jeżeli nie, od, nie odbył spowiedzi generalnej, no to niestety jest tu problem. I już nieraz tu mówiłem przy okazji katechez, jeszcze raz to powtórzę, w tym wypadku nie wystarczy tylko powiedzieć na jakiejś tam spowiedzi, że a wtedy i wtedy zataiłem jakiś tam grzech i go wyznać i sprawa jest załatwiona, tylko właśnie tu chodzi o spowiedź generalną. I wtedy jest na przykład, nie wiem, ktoś dwadzieścia lat temu zataił grzech i potem się spowiadał, ale jakby nigdy, nigdy tego nie naprawił, to co teraz ma zrobić? Teraz ma zrobić właśnie spowiedź generalną od ostatniej ważnej spowiedzi, czyli od ostatniej spowiedzi przed tym momentem, jak zataił grzech. Czy, czyli powinien wtedy wyznać na spowiedzi wszystkie grzechy śmiertelne, które pamięta, oczywiście wyznać przede wszystkim ten, który zataił, oraz te wszystkie inne grzechy śmiertelne, które pamięta od tamtego czasu. I to są dwa przypadki, kiedy spowiedź generalna jest po prostu no, nieodzowna. Po prostu, chyba że ktoś tam rzeczywiście ma problemy, jak mówiliśmy o tym, z wyznaniem grzechów z powodu braku mowy, czy, czy po prostu niebezpieczeństwa śmierci, to są to już inne sytuacje są, ale w normalnych takich sytuacjach jedynym rozwiązaniem tego zawiłego problemu jest po prostu odbycie spowiedzi generalnej. Spowiedź generalna może być również pewnego rodzaju praktyką pobożnościową też, tu już nie obowiązkową, ale w niektórych sytuacjach zalecaną dla większych owoców duchowych sakramentu pokuty. Czyli może być człowiek, który nie ma takiego problemu, o którym mówiłem wcześniej, czyli to nie chodzi o to, że gdzieś tam miał jakąś spowiedź świętokradzką, tylko dobrze się spowiadał przez całe swoje życie, ale może odprawić spowiedź generalną i to wcale nie znaczy, że teraz skoro ktoś odprawia spowiedź generalną, to pewnie ma wątpliwości, że tamte spowiedzi były nieważne i jeszcze raz na wszelki wypadek się wyspowiadam, żeby już tak na sto procent wszystko było ważne. Otóż nie o to tutaj chodzi. Spowiedź generalna, jeżeli oczywiście jest przygotowana dobrze, może, przygotow- może dać duszy wiele, wiele pożytku duchowego, a mianowicie pod warunkiem, no jeszcze raz jakby tutaj podkreślam bardzo mocno, dobrze przygotowana. Stąd takim miejscem, kiedy rzeczywiście można i albo nawet no, jest mocno zalecane odprawienie spowiedzi generalnej, jest to, są, są to rekolekcje ignacjańskie. Struktura tych rekolekcji jest tak ułożona, że początek tych rekolekcji jakby oscyluje wokół spowiedzi generalnej i przygotowuje uczestnika do tej spowiedzi generalnej. I te wszystkie ćwiczenia, które człowiek odprawia w czasie rekolekcji ignacjańskich, na początku one ukazują, czym jest grzech, jego skutki, jego ohydę, konsekwencje grzechów, to jest śmierć, to jest sąd Boży, to jest piekło. I wtedy, kiedy sobie uświadamiamy wielkość naszych grzechów, kiedy uświadamiamy, jak bardzo one są, jak bardzo obrażają Pana Boga, jak bardzo szkodzą naszej duszy, wtedy rzeczywiście robiąc spowiedź generalną mamy szczególnie jakby szczególne predyspozycje, żeby otrzymać więcej łask uczynkowych potrzebnych do zmiany życia. Ponieważ oczywiście można być totalnym minimalistą w sakramentach i rzeczywiście w wielu wypadkach ludzie przyjmują ważnie sakramenty, ale pożytku z tego mają bardzo niewiele. No, ktoś idzie do spowiedzi, ma ten minimalny żal, który jest potrzebny do tego, żeby otrzymać rozgrzeszenie i to rozgrzeszenie otrzymuje. Ale skoro ten żal był taki minimalny, to oczywiście tych łask uczynkowych człowiek przyjmuje bardzo niewiele. No i potem oczywiście jest nawrót grzechu bardzo szybko. Natomiast skrucha, którą mamy właśnie, kiedy dobrze się przygotowujemy do spowiedzi z całego życia i kiedy widzimy ten rzeczywiście cały, ten cały brud naszego życia i, i mamy tą pogłębioną świadomość przez, przez te ćwiczenia, może spowodować szczególnie głęboką skruchę, która pozwoli nam powyrywać jakby korzenie naszego grzechu. Nie tylko jakby usunąć sam grzech, ale też w jakiś sposób naruszyć te pewne, pewne głęboko siedzące w nas konsekwencje, czy też przyczyny naszego grzechu. I stąd też tu jest mocno zalecane, żeby tak, w taki sposób do tego podchodzić i w ten sposób potraktować właśnie spowiedź, że, że ona jakby pozwoli, jakby człowiek jakby potrząśnie swoim, swoim wnętrzem i rzeczywiście, i rzeczywiście tutaj potem po takiej spowiedzi często nawrócenia są o wiele bardziej trwałe, o wiele bardziej jakby przynoszące takie namacalne owoce. I znowuż, znowuż to nie tyle zależy na samym szczegółowym i wyrazistym wyznaniu wszystkich grzechów, tylko na skrusze, proszę zauważyć, że ta spowiedź generalna jakby nas konfrontuje z naszym brudem, kiedy go mamy tak jakby skondensowany z całego, z całego naszego życia w jednym, po prostu w jednym akcie spowiedzi i wtedy ten, ten brud jakby powoduje, że mamy tą szczególnie wielką skruchę. I to nie, niedokładność idealnie, takie idealne wyznanie wszystkich grzechów, tylko ta, ta dogłębna skrucha powoduje, że mamy te owoce pozytywne, pozytywne spowiedzi generalnej. I tu, i stąd też w takich sytuacjach, w takich okolicznościach jak najbardziej jest to dozwolone, a nawet mocno zalecane.
Inne przypadki, kiedy rzeczywiście warto być może odprawić spowiedź generalną, to jest rozpoczęcie jakiegoś nowego etapu życia. Ktoś wstępuje w małżeństwo, ktoś przyjmuje święcenia kapłańskie. No więc to są też takie dobre momenty, żeby pewien okres swojego życia podsumować i tą spowiedź, tą spowiedzią generalną też wyprosić szczególne łaski do tego, żeby od, w tym nowym etapie życia no rzeczywiście bardziej Panu Bogu służyć, bardziej dbać o swoją duszę. Natomiast w wielu wypadkach ludzie, którzy się interesują spowiedzią generalną, podchodzą do tego źle. I, i jakby no owoce tego są bardzo no, albo mizerne, albo wręcz to szkodzi duszom. Ludzie wpędzają siebie w taką pułapkę i potem chcą, chcą ciągle na nowo i powielokroć te spowiedzi generalne powtarzać, ponieważ wpadli w pułapkę takiego skrupulantyzmu, a że to mi się przypomniało, a tamto mi się przypomniało, a jeszcze to mi się przypomniało. Kiedy się koncentrujemy na samym wyznaniu grzechów, żeby ono było idealne, dokładne i kiedy spowiedź jest dla nas po prostu ćwiczeniem naszej pamięci, a nie przyczynkiem do skruchu, skruchy, żalu, popra- postanowienia poprawy, to wtedy właśnie, kiedy jestem ja w centrum, nie Pan Bóg, wobec którego jestem skruszony, to no, no niestety są owoce złe tego, tego postępowania i, i to nie, nie tylko, że nie pomaga, tylko w niektórych wypadkach ludzie stają się jeszcze większymi skrupulantami. Dlatego też, jeżeli ktoś ma ewidentnie problemy ze skrupulanctwem i najchętniej by codziennie się spowiadał i ciągle mu się coś tam przypomina i ciągle ma wątpliwości, czy ta spowiedź była dobra, czy niedobra, czy ważna, czy nieważna, to niech do spowiedzi generalnej nie przystępuje, bo to nic mu nie pomoże, a z całą pewnością może mu zaszkodzić. Tu trzeba rzeczywiście czym jakby bardzo uważać i nie i tak po prostu na zasadzie, że jest taka moda, albo koleżanka mówiła, że tu tak spowiedź generalna, to ja też lecę do spowiedzi generalnej, to nie, to, to nie tędy droga. Więc jeżeli chodzi o spowiedź generalną, to jeszcze tutaj należy sobie, jasne, że dodać ważną rzecz co do tego wyznania grzechów. Jeżeli już przystępujemy do spowiedzi generalnej, to powinniśmy wyznać tylko i wyłącznie grzechy śmiertelne, które pamiętamy.
I w spowiedzi generalnej nie, nie robimy jakiegoś takiego, takiej noweli ze swojego życia i opowiadamy tam wszystko, całe nasze życie i przy okazji gdzieś tam pojawiają się nasze grzechy, tylko skupiamy się na grzechu, wyznajemy grzechy, taki grzech, taki grzech, taki grzech i, i tyle. Jeśli chodzi o grzechy, no to z całą pewnością nie jesteśmy w stanie przypomnieć sobie wszystkiego. Jeżeli mamy kilkadziesiąt lat życia za sobą, to z całą pewnością coś zapomnimy. Nawet jeżeli będziemy tak jak na, jak na rekolekcjach ignacjańskich, kilka dni gdzieś tam przygotowywali się do spowiedzi i będziemy sobie spisywali te nasze grzechy, które pamiętamy, to z całą pewnością coś zapomnimy. Nie ma takiej opcji. Ja chyba nie wiem, czy oczywiście nie każdy tam może przychodzi, ale, ale ludzie bardzo często, uczestnicy rekolekcji, bardzo często mówią, to mi się zapomniało, tam coś się zapomniało. I tu znowuż, coś wobec tego robić? Jeżeli mi się zapomniały jakieś grzechy, jeżeli to były grzechy, które już kiedyś na ważnej spowiedzi wyznałem, to już nic więcej nie trzeba robić. Gdyby było to, były to jakieś grzechy, które mam świadomość, że z jakichś tam powodów, nie wiem, nie wyznałem nigdy na ważnej spowiedzi, no to przy najbliższej okazji. To nie to, że powtarzam na nowo spowiedź generalną jeszcze raz, tylko przy najbliższej spowiedzi, takiej zwyczajnej, wyznam krótko na początku, że zapomniałem takie i takie grzechy, i których nigdy w życiu nie wyznałem, i na tym poprzestać. Także tutaj nie wolno, nie wolno tak po prostu popadać w te różne pułapki, które zły duch nam gdzieś tam podsuwa przy takich okazjach, ponieważ czasami rzecz, która sama w sobie wydaje się być dobra i pożyteczna, może dla konkretnej osoby być szkodliwa. Stąd, stąd nie idziemy nigdy za taką modą, bo gdzieś tam powiedzmy jakiś charyzmatyk powiedział, że to będzie potrzebne i to na pewno teraz naprawi wszystkie twoje problemy. Nie naprawi, jeżeli podejdziemy do tego właśnie w taki sposób magiczny. Natomiast jeżeli rzeczywiście tak przy, te, przy takich okazjach jak spowiedź, jak rekolekcje ignacjańskie, dobrze się przygotowujemy od strony tej żalu i skruchy i postanowień poprawy, to niewątpliwie taka spowiedź może być bardzo pożyteczna. W sytuacji, kiedy zachodzi ta, te pierwsze dwa przypadki konieczności, no to tutaj nie ma o czym już dyskutować. Jeżeli ktoś jeszcze nigdy nie był w spowiedzi, to musi wtedy odbyć tą spowiedź z całego życia, a jeżeli ktoś tam gdzieś odprawił spowiedź świętokradzką, to również przynajmniej od ostatniej ważnej spowiedzi powinien tą spowiedź generalną powtórzyć. Stąd tak na koniec, jeżeli ktoś powiedzmy ma gdzieś tam nosi się z zamiarem przystąpienia do spowiedzi generalnej, albo słyszał, albo ktoś mu radził, albo wydaje mu się, to zachęcam do rekolekcji ignacjańskich. Jest dużo możliwości, można sobie wybrać taki termin, kiedy będę mógł, kiedy będzie mi pasowało i przy tej okazji odprawić rekolekcję i przystąpić do spowiedzi generalnej. Natomiast jeszcze tylko dla skrupulantów. Jeżeli jest tak, że ja mam ciągle wątpliwości, ciągle nie wiem, czy moje spowiedzi były ważne, czy nieważne, ale tak naprawdę do końca nie jestem w stanie powiedzieć, na czym bazują moje wątpliwości, tylko od taki niepokój czuję. Coś mi się tam jednak nie, nie wydaje, może tak, może nie, może ważne, może nieważne. To pamiętajcie, że te, nie, te wszystkie wątpliwości pochodzą od złego ducha. Zły duch nami igra. Cała sfera emocjonalna jest dostępna dla złego ducha. I on chce nas po prostu tutaj nastraszyć, wprowadzić takiego rodzaju zamieszanie, tak żebyśmy się zaczęli wiercić wokół siebie i ciągle takie żyć w takich niepokojach. Jak tak żyjemy w takim niepokoju, to jesteśmy wtedy słabi, nie czuwamy, no i potem rzeczywiście się okazuje bardzo wyraźnie, może w niektórych sytuacjach, jak to, jak to następuje upadek. Więc tutaj na to trzeba uważać. Jeżeli działa na nas dobry duch, Boży duch, to On pokazuje bardzo wyraźnie konkret, gdzie rzeczywiście coś złego zrobiłem. Jeżeli gdzieś zataiłem jakiś grzech, to nie na zasadzie wydaje mi się, nie wydaje mi się, może, być może, tylko wtedy Boży Duch nam jasno pokazuje tutaj konkretnie nie wyznałeś tego i tego, bo się wstydziłeś, bo się bałeś, bo się nie wiem co jeszcze i tego nie powiedziałeś. I jak jest jasność, konkret, to wtedy niewątpliwie trzeba za tym Bożym natchnieniem iść. Ale jeżeli są takie, o takie wątpliwości, niepokoje nieuzasadnione, nie wiadomo dlaczego, no to tutaj nie ma, nie ma o czym w ogóle, nie ma o czym tutaj dalej dyskutować. Nigdy nie wolno absolutnie dawać posłuchu nawet najmniejszym podszeptom diabła. Jeżeli on chce jakoś tam nas, nawet pod pozorem dobra, gdzieś tam wprowadzić takie, takie lęki, to trzeba po prostu stawić mu odpór natychmiast.